Adresatem dzisiejszego wydarzenia są zarówno osteopaci już z dyplomami, jak i wszystkie osoby, którym, którzy interesują się osteopatią, interesują się terapią manualną. Zajmujemy się pracą manualną z układem nerwowym, z układem wegetatywnym, układem trzewnym. Jest trochę pracy z nerwami obwodowymi, ale też nie zapominamy o, o tkankach miękkich, o, o pracy z narządami wewnętrznymi, z, z śledzioną, z tarczycą. Większość pracy jest poglądowych i, i, i praktycznych w formie warsztatów, natomiast pojawią się dwie prace z, naukowe, zrandomizowane, z podwójnie ślepą próbą i w tym kierunku będziemy się rozwijać, takie zapotrzebowanie evidence-based medicine również w osteopatii. Inicjatorem tego wydarzenia był doktor Piotr Godek i jego klinika Sutherland Medical Center. W tym roku, w zeszłym, w zeszłym roku na pierwszej edycji Dnia Osteopaty miałem przyjemność uczestniczyć. W tym roku doktor Piotr Godek zaprosił nas do współorganizowania i jesteśmy wspólnie organizatorami. Cieszymy się, że jest taka liczna frekwencja.
To jest unikatowa konferencja poświęcona zagadnieniom osteopatii, ale również szerzej pojętym zagadnieniom terapii manualnej. Chcemy integrować środowiska zajmujące się terapią manualną z różnych dziedzin. Terapia manualna to jest ogromne drzewo. Jednym z konarów tego drzewa jest właśnie osteopatia. I chcemy poprzez taką konferencję zapraszać głównie młodych fizjoterapeutów, którzy myślą o tym, żeby studiować osteopatię, chcą rozpoznać, czym jest osteopatia, przekonać się, czy warto temu poświęcić kilka lat życia, studiując, i czy będzie to jakaś wartościowa oferta dla ich pacjentów. Mamy potężny skok, bo pierwszy Dzień Osteopaty zgromadził około pięćdziesiąt osób. Dzięki wsparciu miasta Podkowy Leśnej i dzięki wsparciu Podkowiańskiej Szkoły Fizjoterapii dotarliśmy do szerszego grona Odbiorców. Cieszę się, że było mnóstwo młodzieży fizjoterapeutycznej. Myślę, że usłyszeli nową informację, nowe możliwości pracy ze swoimi pacjentami. Chcemy też zadbać o taki wizerunek osteopatii. Nie chcemy, żeby była postrzegana jako medycyna alternatywna, tylko jako medycyna komplementarna. W związku z tym w programie konferencji znaleźli się też lekarze praktycy. Od neurochirurga, którym jest profesor Ciszek, który miał wykład wprowadzający, przez ortopedę, później przez stomatologa, ortodontę. Wszyscy oni byli wplecieni, wpleceni w program konferencji, żeby pokazać, że osteopatia może i powinna współpracować ze środowiskiem fizjoterapii i medycyny na równorzędnych prawach.
Cześć Marcin, skąd przyjechałeś?
Z Bydgoszczy.
Długa podróż?
No, dosyć.
Zmęczony dzisiaj?
Nie, niekoniecznie. Raczej, że tak powiem, w naukowym tego słowa znaczeniu.
Jak nastrój na wydarzeniu?
Bardzo fajnie.
Dużo nowych rzeczy?
Część nowych, część odświeżonych, także no tak pół na pół bym powiedział, ale są też takie nowinki, o których wcześniej nie wiedziałem.
Jesteś zadowolony z dzisiejszego spotkania?
Bardzo. Do tej pory uważam, że bardzo trafna tematyka, fajne inne spojrzenie troszeczkę, pozwalające spojrzeć na ciało szerzej.
E, Jako że jestem studentem, płacę mniej. <laughs> E, Także myślę, że to też jest zachęcające, tym bardziej, że to jest parę godzin em, za naprawdę niewielką kwotę.
Skąd dowiedziałaś się o tym wydarzeniu?
E, Dowiedziałam się z wydarzenia na Facebooku, znajomi polubili i e, również zainteresowałam się tematem.
Co przykuło twoją szczególną uwagę?
E, Tematy, które były poruszane dzisiaj na
Spotkaliśmy neorechową ekipę. Berenika, Edyta, Maciek. I chciałem zapytać, jak wam się podoba dzisiaj, jak opinia o wykładach. Który z, za, który z wykładów najbardziej wam się podobał?
Mhm. No, ciężko jest jakiś e, jeden chyba najfajniejszy, najbardziej przydatny w jakiejś naszej codziennej pracy tutaj wyłonić, ponieważ e, no jest tematyka bardzo różna. Generalnie widzę, że dużo osób odwołuje się do, do układu nerwowego, ale mm, są jakby wszystkie e, specjalności tutaj wymienione. Mamy nie tylko e, jako wykładowców czy mówców tutaj e, osteopatów, ale także e, lekarzy różnych specjalności. Mm, Bardzo mi się osobiście podobał pierwszy wykład pana profesora Ciszka. Myślę, że anatomię w takim wydaniu to moglibyśmy słuchać cały dzień i naprawdę by to nam fajnie przybliżało właśnie takie zagadnienia, które generalnie z książki mogą się wydawać trudne, czy przy jakichś <laughs> słabszych wykładach na uczelniach. E, No, poza, poza anatomią, no nie wiem, mi się na przykład bardzo podobała e, praca e, kolegi Michała Binieckiego o e, dysfunkcjach tarczycy w osteopatii.
Mm. Mnie osobiście właśnie bardzo ten temat interesuje, z tego względu, że to jest dysfunkcje tarczycy generalnie teraz są bardzo często spotykane wśród młodych ludzi. No i to jest jakiś tam problem i bardzo byłam ciekawa, jak właśnie osteopatia, co osteopatia proponuje właśnie w tym temacie. No i okazało się, że bardzo dużo w porównaniu na przykład do lekarzy. Także ten temat był bardzo ciekawy.
Świetnie. Wy jeszcze patrzycie na to wszystko z punktu widzenia masażystek.
Tak, ponieważ my jesteśmy masażystkami, tutaj większość zapewne to fizjoterapeuci, osteopaci. My tutaj reprezentujemy raczej mniejszość, ale właśnie no bardzo cieszymy się, że takie wydarzenia są dostępne również dla masażystów, że można poszerzyć swoją wiedzę, dowiedzieć się o, o różnych metodach, technikach, które normalnie nie są uwzględniane w programie nauczania technika masażysty, także naprawdę zachęcamy do, do brania udziału. I również e, tematyka, która jest poruszana na tych wykładach, to jest również bardzo bliska pracy masażysty, tensegracja czy segmentarne unerwienie narządów. To wszystko jest bardzo ważne również dla masażystów, także zachęcamy do przyjeżdżania. My przyjechałyśmy aż ze Szczecina.
Jak wrażenia z, przez, z wydarzenia, które zostało zorganizowane przez waszą szkołę?
Bardzo, bardzo pozytywnie. Przede wszystkim dlatego, że jest taki główny blok tematyczny, który mnie osobiście interesuje, czyli jakby odniesienie osteopatii do układu autonomicznego. I dla mnie osobiście jest to coś bardzo nowego i zupełnie inne podejście niż, niż dotąd no, z, z tym, z czym się spotykałam, więc bardzo pozytywnie i też dlatego akurat bardzo podobał mi się i część wstępna, i ta część związana osteopatia a układ współczulny, którą właśnie prowadził dziekan, pan Michał Dwornik. Ale dużo jest takich tematów, chociażby bardzo dziwne połączenie fizjoterapii ze stomatologią. To też było takie nowatorskie.
Co, co dla fizjoterapeuty jest szczególnie przyciągające, interesujące w osteopatii?
Jest jedna kluczowa rzecz. Osteopatia to są wszystkie kursy w jednym.
Jako terapeuci manualni często staramy się pracować holistycznie z całym ciałem, e, traktując siebie jako alfę i omegę. Natomiast e, pokazali Państwo w piękny sposób, że warto jest współpracować i że szczególnie w tak skomplikowanym rejonie jak aparat żucia e, ta e, nasza wiedza nie może obejmować całości praktycznie.
Tak, musimy znać swoje granice, inaczej nigdy nie nawiążemy kontaktu z żadnym specjalistą w żadnej innej dziedzinie. Przede wszystkim tym wspólnym mianownikiem w leczeniu wszelkich dysfunkcji jest wiedza anatomiczna e, Posługiwanie się tą wiedzą w zakresie, którym posługują się lekarze. Czyli nie możemy pójść do lekarza stomatologa i powiedzieć mu, że działanie na punktach spustowych spowoduje, że, że ortodoncja jest niepotrzebna, czy mobilizację stawu zaopatrzą staw i nie będzie trzeba zakładać aparatu. Musimy poszukać w tym, czym zajmuje się specjalista danej dziedziny, w tym przypadku stomatolog, ortodonta, protetyk, musimy poszukać tej niszy i tego, gdzie tak naprawdę jesteśmy potrzebni, a oni jako specjaliści nie są kształceni, kształceni w tym zakresie, co robi fizjoterapia i kiedy zwrócić się do fizjoterapeuty o pomoc. Chodzi o szukanie tych, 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 tego wspólnego języka, szukanie e, miejsc, gdzie w terapii, gdzie e, prowadzimy, prowadząc ją komplementarnie, wspólnie prowadzimy, dążymy do wyleczenia pacjenta, gdzie po zastosowaniu aparatu ortodontycznego, pozostawiając układ mięśni gnykowych w nadaktywności, ortodonta musi to umieć różnicować, musi wtedy wiedzieć, że po wyjęciu takiego aparatu problem wróci, tak? Czyli ortodonta musi mieć też wiedzę wtedy dużo szerszą niż przeciętny ortodonta, czego niestety nie są, z tego co, co się dowiedziałem, uczeni na, na, na studiach. A ja muszę znać granice, kiedy mogę stabilizować staw żuchwowo-skroniowy bez wsparcia protetycznego, bo, bo, bo inaczej, inaczej nie, do, nie dojdziemy do żadnego wspólnego celu, tylko będziemy pacjenta sobie odbijać jak piłeczkę, a nigdy go nie wyleczymy.
Większość osób, które stykają się, czy po raz pierwszy słyszą o tym, że fizjoterapeuta, bo jestem fizjoterapeutą, badają pod kontrolą U S G, dziwią się, ale przede wszystkim zadają pytanie, ale jak to możliwe, tak? A to, to nam wolno? No, po pierwsze U S G nie jest badaniem inwazyjnym, w związku z czym nie stoimy tutaj w żadnej, w żadnej kolizji z prawem. Jak najbardziej można badać. Tak samo gdybyśmy tylko mieli zarezerwować, jak wspomniałem na wykładzie, młotek neurologiczny, który miałby być wykorzystywany tylko przez neurologa. Z drugiej strony, niezależnie od tego, kto jaką metodą pracuje, czy zajmujemy się P N F-em, Cyriaxem, Kaltenbornem, osteopatią czy neuromobilizacją, warto by było trzymać się pewnego kanonu medycznego, gdzie najpierw jest rozpoznanie, a później jest leczenie. W związku z czym tu U S G wychodzi naprzeciw i odpowiada na to, na to wyzwanie.